Cześć, dzień dobry, ja jestem Zuza i witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale, na kanale Booklegarda. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to witam Was bardzo serdecznie. Ja opowiadam o książkach, o tym, co czytam, jak mi się to podoba i po prostu dzielę się tu moją czytelniczą pasją razem z Wami, więc jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, to możecie zostawić po sobie subskrypcję, łapkę w górę. To jest niewielka chwila dla Was, a dla mnie naprawdę bardzo duże wsparcie. I dzisiaj robimy taki odcinek z szybkimi poleceniami. Jest to inspirowany film odcinkiem u literackich wraz z dziewczynami zaksiążkowanymi, który, którzy właśnie oni, każdy z nich wybierał po jednej książce do danego gatunku i miał czas minutę na to, żeby opowiedzieć coś o tej książce, więc podob-, na podobnych zasadach zrobimy my to dzisiaj. I więc będę mieć jedną minutę na opowiedzenie, opowiedzenie o książce z sześciu gatunków. Wybrałam sobie sześć. Jeżeli spodoba Wam się ten odcinek, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, a ja być może nagram drugi taki, bo nie ukrywam, że tych gatunków obecnie mamy bardzo dużo. Już tutaj się nie rozdrabniałam na jakieś gatunki typu cozy fantasy, na high fantasy. Będzie po prostu na przykład polecajka z fantastyki, ale wiadomo, mogę zrobić bardziej specyficzne polecenia w przyszłych odcinkach, także już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Ok, mikrofon przypięłam sobie do koszulki, tutaj mam mój zegarek, na którym będę sobie ustawiać czas i się zastanawiam, od jakiego gatunku by tutaj dzisiaj rozpocząć i myślę, że zacznę od literatury obyczajowej, więc już ustawiam sobie czas, znajduję tę funkcję. Minutnik jest, mamy minutę, odpalamy. Przygotowałam książkę na zawsze, ale z przerwą Taylor Jenkins Reid i jest to książka, w której poznajemy młodą bohaterkę, która jest świeżo po zamążpójściu tak naprawdę. Poślubiła wielką miłość swojego życia, Bena. Tak mi się wydaje, że Bena. To był Ben? Tak, to był Ben. I Ben niestety umiera, podczas gdy wychodzi kupić płatki, bo taka była zachcianka właśnie naszej głównej bohaterki i zostaje po prostu przejechany przez auto, potrącony. No i sytuacja jest o tyle trudna, że ich ślub był bardzo tajemniczy i bardzo taki spontaniczny, być może to jest lepsze słowo, i jego rodzina nic nie wie o tym, że on wyszedł za mąż, więc w momencie, kiedy on trafia do szpitala, tak naprawdę ta dziewczyna, jego żona jest kompletnie obcą osobą dla jego matki, a ich akt ślubu jeszcze nie dotarł, więc jest to książka, w której właśnie ta sytuacja dzieje się na samym początku i poznajemy potem tę historię z dwóch perspektyw czasowych, tego jak się poznają bohaterowie i tego jak sobie radzą z żałobą.
Lekko poza czasem, niestety trochę się tutaj y, za, z, zastanowiłam z tym imieniem, mogłam go nie podawać szczególnie, natomiast rzeczywiście jest to naprawdę bardzo dobra książka, jest to debiut też autorki Taylor Jenkins Reid, więc jeżeli znacie na przykład Siedmiu mężów Evelyn Hugo, to to też jest dobra książka. Co prawda ja akurat Siedmiu mężów nie czytałam, natomiast ta zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie, bardzo duże pozytywne wrażenie, więc mam nadzieję, że po tym odcinku może spróbujecie, dacie jej szansę. Ustawiam sobie czas teraz na kolejny gatunek i pomyślałam, że może teraz powiem chwilę o repor- reportażu, o literaturze faktu, także puszczamy minutę. Córki chmur. Jest to super reportaż o kobietach z Sahary Zachodniej. Super, natomiast pełen brutalizmu, przemocy i trudnej sytuacji, ponieważ Sahara Zachodnia jest to teren, który jest tak naprawdę autonomią Maroka, tyle że no jakby Maroko sprawuje pełnię władz praktycznie w tej Saharze Zachodniej, przez to osoby, ludzie, którzy tam mieszkają, o swojej własnej kulturze, swoich własnych zwyczajach, obyczajach, nie mogą ich pielęgnować, nie mogą się przemieszczać, bo też Sahrawi, czyli tradycyjny taki lud, który zamieszkiwał te tereny, oni mieli nomadzkie życie, oni prowadzili życie takie no totalnie e, koczownicze, podróżnicze, że oni właśnie nie koczownicze, podróżnicze, tak, nomadzkie. I oni, no niestety, przez to, że są ograniczeni przez tą poniekąd wojnę polityczną po prostu, muszą zacząć umieć żyć w obozach takich specjalnych właśnie dla Sahrawi, muszą nauczyć się nowej rzeczywistości. Skończył mi się czas, natomiast rzeczywiście jest to bardzo brutalna książka, bardzo opisowa, dużo przemocy, dużo sytuacji, różnych historii kobiet, mega inspirująca, więc ma, naprawdę polecam. Bardzo, bardzo dobre na mnie wrażenie zrobiła i też potrafiłam sobie dobrze wyobrazić to, jak wygląda życie na tej Saharze Zachodniej, a to myślę, że to jest duża zasługa tego właśnie, tej, tego reportażu. I już bez przerwy, hmm, po co teraz sięgnę? Może po literaturę young adult, ponieważ mam tutaj książkę, o której bardzo dawno nie mówiłam na tym kanale i zresztą nie wiem, czy kiedykolwiek o niej wspomniałam, chociaż wydaje mi się, że to bardzo prawdopodobne, także włączam czas, minuta. Mam tutaj Loveless Alice Oseman i myślę, że ta autorka jest głównie kojarzona z Heartstopperem, natomiast to jest bardzo dobra książka spod jej pióra. Jest to książka, w której poznajemy bohaterkę, która idzie już na studia, idzie na college, no i wraz z college'em zaczynają się imprezy, zaczynają się różne relacje zawiązywane. Oczywiście też jest bardzo duży poruszony temat chłopaków i tego, że ludzie wchodzą w pierwsze związki, w pierwsze relacje międzyludzkie. I nie tylko, ponieważ mamy tutaj całą dosłownie tęczową reprezentację wprowadzoną w bardzo przyjemny sposób, więc jeżeli macie coś takiego, że jak czytacie takie książki, to czujecie przesyt tymi treściami, to tutaj tego myślę, że aż tak nie odczujecie.
No i właśnie pytanie jest takie, czy ta główna bohaterka da się ponieść temu, że musi mieć chłopaka, musi mieć dziewczynę, czy odnajdzie trochę takiego spokoju, zrozumie to, że to nie jest coś takiego, że ona musi już na teraz być osobą w związku. No i myślę, że dużo osób może się identyfikować z tymi problemami. Akurat chyba się w miarę ładnie wyrobiłam w czasie z tą książką, bardzo dawno ją czytałam, ale wywarła na mnie ogromne wrażenie. Tu też pojawia się właśnie, ona jest kojarzona z wątkiem aromantyczności i aseksualności, którą okazuje się, że poznaje nasza główna bohaterka. I cóż dalej, o czym ja mogę powiedzieć? Myślę, że literatura piękna będzie to teraz mój kierunek. I literatura piękna, jest tutaj książka, którą przeczytałam dosłownie ostatnio na dniach, także już włączam czas, minutnik i leci minuta. Drobiazgi takie jak te. Bardzo krótka książka, poniżej stu stron, irlandzka, przedstawiająca to, jak wyglądały, poniekąd może nie to, jak wyglądały, natomiast przedstawiająca sytuację pralni sióstr Magdalenek właśnie na terenach Irlandii, czyli miejsc klasztornych, miejsc, które, którymi zarządzały siostry zakonne, które tak naprawdę wykorzystywały kobiety, a w szczególności kobiety, które gdzieś tam się zaplątały, poszły w nie tę stronę, co powinny, nie wyszły za mąż na przykład, miały dziecko bez męża. No po prostu tu też jest ładne określenie, którego jak teraz będę szukać, to dużo czasu stracę, natomiast mamy tutaj głównego bohatera, który rozwozi węgiel w tym mieście. On miał, ma pięć córek, ma super żonę, sam ma trochę ciężką przeszłość, nie znał swojego ojca, był wychowywany przez inną kobietę, totalnie mu nieznajomą, która przygarnęła go jak własne dziecko i on właśnie rozwożąc ten węgiel na święta do tego klasztoru, poznaje to, jak wygląda rzeczywistość i konfrontuje właśnie to ze swoimi takimi no, chrześcijańskimi poglądami, które ma i jak bardzo to się tu nie styka. No, czas mi się oczywiście skończył, ale minuta, minuta na opowiedzenie o książce jest to naprawdę ciężkie. E, bardzo ładnie jest wydana, duża czcionka i myślę, że pomimo tego, że jest właśnie tutaj zaledwie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stron tej historii, to warto, bo jest pięknie napisana i od samego początku przejmuje człowieka. I jako kolejny gatunek opowiem o sci-fi, więc już puszczam czas. I mam tutaj Paradyzję Janusza Zajdla. Ostatnio to przesłuchałam w formie słuchowiska w ogóle dostępnego na Storytel i było to świetna decyzja, ponieważ Paradyzja jest to historia o planecie, sztucznej planecie, która funkcjonuje równolegle do naszego ziemskiego tutaj świata. No i właśnie ziemski pisarz leci na Paradyzję, by opisywać ten świat, przedstawić go potem ziemianom, że on jest super. No i właśnie w momencie, kiedy dociera na planetę, okazuje się, że ten świat jest bardzo kontrolowany, bardzo kontroluje swoich obywateli, więc poniekąd jest tutaj trochę taka sytuacja jak z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, z na przykład czterystu pięćdziesięciu stopni, czterystu pięćdziesięciu jeden stopni Fahrenheita, chyba tak się brzmi ten pełny dobry tytuł. I no, ten świat jest tłumaczony przez wszystkich, że tam są bardzo ścisłe zasady, przez to, że no wiadomo, siła odśrodkowa musi się zgadzać, wirowania, żeby ten świat jako sztuczna planeta mógł funkcjonować właśnie w przestrzeni kosmicznej. No prawda jest nieco inna i ta książka jest naprawdę świetna, jest bardzo aktualna i myślę, że mimo, że czytamy ją gdzieś tam pięćdziesiąt lat po opublikowaniu, czy nawet więcej, to naprawdę jest bardzo przejmująca, bardzo aktualna i jest mega przyjemnym językiem napisanym, takim, że jest poniekąd humorzasty, jest taki osobliwy, może nie osobliwy, ale jest taki e, po prostu w punkt, troszkę żartobliwy, więc no, czas mi się już dawno skończył, ale do Paradyzji naprawdę Was zachęcam. I moja ostatnia próba e, odnalezienia się w minutowym czasie recenzji, czyli mam tutaj książkę fantastyczną i uwaga, puszczam czas, Księga bezimiennej akuszerki, tak naprawdę post-apo, ponieważ mamy katastrofę, którą jest epidemia, która zabija większość populacji, natomiast szczególnie dotyka dzieci i kobiety. No i po tej oczywiście całej epidemii budzi się nasza główna bohaterka, której imienia, co ciekawe, tutaj w ogóle nie poznajemy takiego tego prawdziwego. Każdemu, kto, kogo spotyka na swojej drodze, podaje, przedstawia się innym imieniem. No i właśnie przez to, że dzieci się nie rodzą, kobiet jest bardzo niewiele, to są one tutaj tą taką szczególnie torturowaną, może nie to, że torturowaną, ale prześladowaną grupą społeczną, ponieważ już gdy mężczyźni spotykają na swojej drodze, kiedy szukają pożywienia, szukają różnych zasobów, które pomogą im przetrwać, jak spotykają kobietę, no to niestety budzą się w nich bardzo, bardzo takie wewnętrzne, mocne instynk-, instynkty, które no krzywdzą te bohaterki, te kobiety. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, w, który, w którą stronę w ogóle idzie ta książka, ponieważ oprócz tego, że mamy tutaj apokalipsę, no to wiadomo, potem mamy motyw drogi i to, jakie osoby spotyka główna bohaterka, to jest bardzo ciekawe. Najciekawszym momentem było odwiedzenie wioski Mormonów, pełnej naprawdę wioski, w której wydawało się, że społeczność żyje dobrze, no i też powoli o, widzimy upadek tej właśnie wioseczki. Więc chyba zdążyłam przed czasem. Nie, nie zdążyłam przed czasem. Natomiast rzeczywiście jest to bardzo ciekawe postapo, e, które jest oryginalne. To jest ciekawe, bo rzadko kiedy mam wrażenie, e, postapo może być fajne i oryginalne. Fajne. Nie lubię tego słowa, natomiast może być oryginalne, może się wyróżniać na tle innych książek postapokaliptycznych. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobało i czy chcecie więcej takich różnych ciekawych polecajek. Ja myślę, że tutaj wykopałam kilka książek, które bardzo dawno czytałam, o których dawno nie wspominałam, ale też powiedziałam o kilku książkach, które niedawno przeczytałam, o których też jeszcze nie mieliście okazji posłuchać u mnie na kanale, także myślę, że to jest bardzo ciekawy format. Także dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!